No i kolejny tydzień pracy minął. Mamy weekend, piękną pogodę tym razem, nie, nie jak na ostatnim odcinku. No i jestem znowu w górach. Czeka mnie przeprawa przynajmniej dwie godziny w jedną stronę do fortu. Jak będzie coś ciekawego, to Wam oczywiście pokażę po drodze, a jak nie, to widzimy się już w forcie. No i kochani, dotarłem. To, że nie pokazywałem Wam drogi, to nie było to, że nie ma co pokazywać, ale tu na każdym kroku jest coś ciekawego. No w każdym razie jestem na wysokości około dwa tysiące sto. Napiszę Wam tu na dole dokładnie. No i mamy coś do zwiedzenia. Także ja muszę tu troszeczkę po skałkach się powspinać i za chwilę widzimy się tam. Zostańcie ze mną. No i w pięknej pogodzie zwiedzamy kolejny fort. Po drodze nie pokazywałem Wam żadnych widoków i to nie z powodu tego, że nie było widoków, tylko co chwilę były <laughs> i film musiałby trwać ze dwie godziny. A celem dzisiejszej wycieczki jest właśnie ten oto fort. Już wchodzimy do środeczka. Tutaj widziałem, że jest ciemno, także latareczkę odpalam. No i odpalamy latareczkę i schodzimy. O, a tu fajnie jest. Korytarzyków mamy troszeczkę. Na końcu latryna chyba była. Tam, gdzie król i żołnierze chodzą piechotą. I tu widzę w dół jakiś korytarzyk. No to biegniemy, tylko jak widzicie, tutaj dużo kamieni już odpadło od ściany i od sufitów. O, jak tu ciemno. Ciemno i strasznie wilgotno. No, idziemy. No, będąc w górach jakoś nie mam takich <laughs> obaw, że coś się pode mną zapadnie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Bo normalnie w budynku zwracam uwagę na podłogę, żeby się nie zapadła. A tutaj mimo tego, że wiem, że pode mną są jeszcze jakieś pięterka, to jakoś tak nie mam obaw, że to się zapadnie. Tam mamy jeszcze niżej coś. No jest tu troszeczkę pomieszczeń. Dość spory fort. No i to, co mogę powiedzieć, jest więcej, więcej tutaj takich pięterek, więcej labiryntów niż, niż tych innych, które, które wam pokazywałem.
Później z pewnością nie będę wiedział, na którym piętrze wszedłem. A zobaczcie tutaj, co, co czas robi. Tutaj widzimy już tynk, no jeżeli to tynkiem można nazwać, poodpadał. I kamienie też już wędrują na dół. No tu mamy jakieś schodki do góry. Z góry my przyszliśmy. Tutaj nie wiem, do czego służyły takie okienka. Zaraz przy wejściu. Być może tu był dział meldunkowy <laughs> do tutejszej parafii. Tylko trochę gardło mnie boli. Przyszedłem w krótkim rękawku. Ogólnie jest gorąco, ale na ziemi no jest biało. Troszeczkę wyżej już leży śnieg. I ja powiem wam szczerze, że to na gardle czuję. Może się tak zdarzyć, że, że ten niby ciepły weekend ja odleżę. Tu mamy kolejny ciemny korytarz. No jest troszeczkę labiryntów. Dokąd nas to zaprowadzi? Ciekawe. Aha, my poszliśmy w tamtą stronę, a mogliśmy iść w tą. Czyli tu będzie po prostu wyjście, wyjście z tego piętra. Na posadzce zostały jeszcze kamienie. Haha, <laughs> tu byliśmy, tam wyszliśmy właśnie i obeszliśmy to dookoła. Ja tak samo jak powtarzałem w innych fortach, jestem ciekaw, czy, wydaje mi się, że na pewno tak, jest to jakiś tunel łączący wszystkie te forty. One nie są... O, przepraszam, ale się zmęczyłem. O. One nie są w dużych odległościach od siebie. No to y, dzisiejszy fort dwie godziny drogi na pieszo. No ale serpentynkami. Jeżeli jest wydrożony tunel w skale, to nie, może nie musi być aż tak długi. I myślę, że powinno być i raczej było połączenie pomiędzy wszystkimi tymi fortami. O, tutaj zaczynaliśmy tą wędrówkę. Tam wchodziliśmy, a tu mamy główny wjazd.
Tam na dole szliśmy. Gdzie ta dziura? Kurczę, żeby to się nie zapadło, bo zobaczcie, tutaj takie dziury są. To może runąć w każdej chwili. Zadziwia mnie, jak tymi drogami tu coś wjeżdżało. W zeszłym tygodniu, jak byłem, lał, lał deszcz. To było puściutko, teraz zobaczcie, pełno ludzi. Nawet te widoki naprawdę są piękne. Tam, tam widzicie, na szczytach normalnie leży śnieg. My w sumie też nie jesteśmy, nie jesteśmy dużo niżej. Hmm, dwa tysiące ponad na pewno metrów nad, nad poziomem morza. A patrzyłem dzisiaj na pogodę, dwa tysiące dwieście już leży śnieg. I na ten weekend, na dzisiaj, na jutro mam do odwiedzenia trzy forty. I wiem, że jeden na pewno jest powyżej dwa tysiące dwieście metrów. Także może będzie śnieg. Mam nadzieję, że to nie będzie dzisiejszy żaden fort. No teraz tu mamy słonko. I jeszcze yy, ja wam pokażę gdzie. Yy, o, o tak. Tu, o, tutaj w tym miejscu jest jeszcze jeden fort, który yy, dzisiaj odwiedzę. Yy, stąd prosto idę tam. I tam nie widzę też śniegu. I później jeszcze w drugą stronę ze cztery godziny drogi. Yy, czeka mnie jeszcze jeden fort. Ale, ale to na jutro, także dzisiaj wrócę te dwie godziny drogi i jutro udam się w drugą stronę. Op! O, jestem u góry. Zaraz może jeszcze dronikiem polatamy. Ależ tu jest pięknie. Tam mamy Francję. No i tutaj Włosi porobili forty, aby bronić się przed Francuzami. Ale Francuzi nigdy tutaj nie próbowali tą drogą zdobyć Włoch. A co najśmieszniejsze, po ustaleniu granic, kurczę, w roku, ja wam napiszę na dole w którym roku, bo zapomniałem, <laughs> teren, na którym są forty, które były włoskimi fortami, są na terenie Francji. Taka ironia losu. No jeszcze zaraz wejdziemy tam. Ja na chwilę tutaj odsapnę i polatam dronem.
Tak jak przy pierwszych fortach mówiłem, że są one takie same, no na pewno nie są. Są podobne, podobny układ mają. Tu na przykład z góry widzicie okienka strzelnicze na tą stronę i na tą. Po drugiej stronie jest tak samo. Także no byli przygotowani, jeżeli ktoś by wszedł do środka tej fosy, nazwijmy to, nie wiem jak to się nazywa po fachowemu, <laughs> no to jeżeli wszedł do środka, był ostrzelany z każdej strony. Troszeczkę poleżałem, odpocząłem, uspokoiłem oddech, bo <laughs> ciężko, ciężko. Zejdę jeszcze na dół, zobaczę. Być może uda mi się coś ciekawego na dole znaleźć. No i będę się kierował tam, bo chcę się wspiąć zanim <laughs> wspiąć i wrócić, zanim będzie ciemno. No nie chciałbym tymi drogami tutaj wracać po ciemku, bo nie byłoby to ciekawe. No jest godzina chyba czternasta czy piętnasta. Także z godzinkę tam dojdę. A zobaczcie, tutaj widzicie przymrożona ziemia, biało. <laughs> Ja w krótkim rękawku, bo jest gorąco, ale w nocy może to być nieciekawie. No to jak tam dojdę na piętnastą, nawet do szesnastej posiedzę, no to zdążę wrócić, póki będzie jasno. No i na tym mi bardzo zależy, bo nie chcę po ciemku wracać. No i tak mam nockę tutaj w górach i jutro będzie nagrywka z ostatniego fortu. Zobaczcie, tutaj jest woda. Taka studzienka. Nawet dość ciekawe to jest. Pewnie gdzieś tutaj są odpływy z deszczówki i tu była zbierana woda. Hmm. Szkoda, że nie jestem przygotowany na taką eksplorację, bo chętnie bym tam, że tak powiem, spuścił się na dół <laughs> i popatrzał, co tam ciekawego jest. No ale nie będę się spuszczał, tylko idę zwiedzać dalej. Tu w sumie te pomieszczenia, no to jest wjazd. I tutaj może jakaś, jakieś dowództwo było. No widoki mieli naprawdę piękne, naprawdę bajeczka.
No ale jeżeli była wojna, to takie siedzenie w takich fortach nie należało do przyjemności na pewno. Zwłaszcza w zimie. Jak to miejsce jest po prostu odcięte od świata. Tutaj nijak nie idzie w zimie dojechać. Wiem, że ta droga jest, która prowadzi tutaj, zamykana na zimę. No, jak spadnie śnieg, to tutaj na pewno ciężko jest się poruszać. Dzisiaj w sumie mamy już listopad, a naprawdę jest cieplutko, co mnie cieszy, że mogłem jeszcze tu wjechać i zwiedzić to. Tutaj w tym forcie wydaje mi się, że jest więcej kamienia niż betonu. Tak jak inne były mocno betonowe, że tak powiem, to w tym jednak jest sporo kamienia. Wszędzie, wszędzie jakieś wejścia, przejścia. I tu też być może była latryna. Ale to jest tylko moje przypuszczenie. No ja myślę, że z tego fortu to będzie wszystko, co mogę pokazać. W sumie ten nawet nie jest tak, że tak powiem, promowany na różnych ścieżkach. Trzeba było trochę poszukać, żeby znaleźć jego nazwę. I ja teraz idę do ostatniego fortu z tej strony, że tak powiem. Od fortu centralnego do fortu, który nosi nazwę Giaur bodajże. Także na dziś ja już kończę tymi pięknymi widokami. Na mnie się jeszcze zdążycie napatrzeć. Ja dzisiejszą wędrówkę już kończę. A my widzimy się za tydzień w kolejnym forcie. Do zobaczenia.